Dobre wydarzenie jest jak dobre danie. Liczy się pomysł, składniki i ludzie, którzy potrafią to wszystko połączyć.
Każde wydarzenie zaczyna się od wizji. Kiedy planujemy targi HoReCa, zależy nam na tym, żeby to wydarzenie nie tylko gromadziło branżę, ale też opowiadało historię. Dlatego tak ważne było dla nas, żeby komunikacja była spójna, przemyślana i naprawdę mocna. I tutaj ogromną rolę odegrało Veneo. Targi HoReCa to nasza pasja, ale żeby danie się udało, potrzebni są partnerzy, którzy czują smak tej branży. Veneo nie tylko pomogło nam tą naszą wizję uchwycić, ale też przełożyć ją na język, który przyciąga ludzi. Wystawcy, odwiedzający, partnerzy, wszyscy tworzą tę atmosferę. I to właśnie oni sprawiają, że HoReCa ma tak niepowtarzalny smak.
Naszym zadaniem było doprawić to wydarzenie komunikacją, która pokaże, że prawdziwy klimat branży HoReCa jest właśnie tutaj.
A moim pokazać emocje i historie ludzi, które dzieją się poza kadrem i opowiedzieć to wszystko tak, by odbiorcy poczuli energię targów.
Byliśmy tu przez trzy dni, rozmawiając o marketingu i wypędzając marketingowe strachy, także w naszym saloniku marketingowym.
W kuchni liczy się proces. Od pomysłu do podania. My także dopracowywaliśmy każdy szczegół, żeby stworzyć przestrzeń, która smakuje całej branży.
Chcieliśmy, żeby nasz salonik był nie tylko ładny, ale i wartościowy. Żeby był miejscem, które zostawia coś więcej niż tylko wrażenia.
Ten rok był wyjątkowy również dlatego, że komunikacja i content przygotowany przez Veneo pozwoliły nam precyzyjniej dotrzeć do naszych odbiorców. Wiedzieliśmy, że mamy coś wartościowego i oni pomogli nam to pokazać. Te trzy dni były intensywną mieszanką smaków i inspiracji. Widzieliśmy, jak ludzie spotykają się po latach, jak powstają nowe pomysły i współprace.
A my mieliśmy zaszczyt być częścią tej historii. Zależało nam, żeby każdy znalazł coś dla siebie, od inspiracji po narzędzia.
Nasz inteligentny audytor treści pokazał, że digital może być prosty i zrozumiały.
Dobre danie poznaje się po tym, że chce się do niego wracać. Tak samo jest z HoReCa i ENOEXPO. Z ludźmi, klimatem i energią tych targów.
Dziękujemy wystawcom, odwiedzającym i Veneo za to, że współtworzyli z nami historię tych targów. Dzięki temu wydarzenie miało jeszcze pełniejszy smak. To była współpraca, która pokazała, że marketing może być częścią doświadczenia, a nie tylko dodatkiem. Razem stworzyliśmy coś naprawdę wyjątkowego.
Do zobaczenia za rok. Wracamy głodni wyzwań.
I gotowi stworzyć coś jeszcze lepszego.